Moi drodzy, w Tobie wszystko mam. Nasza kolejna pieśń chwały. Włączamy się w śpiew i w taniec. To dziś jest ten dzień, kiedy w czasie Wielkiego Postu mamy prawo się radować, mamy prawo tańczyć dla Pana Jezusa. Klaszczemy!
Tobie wszystko mam, Tobie wszystko mam, Tobie, Tobie Jezu. Tobie wszystko mam, Tobie wszystko mam, Tobie, Tobie Jezu. Tobie wszystko mam, Tobie wszystko mam, Tobie, Tobie Jezu. Tobie wszystko mam, Tobie wszystko mam, Tobie, Tobie Jezu. W obecności Twej potrzebuję Cię, szukam twarzy Twej, ja uwielbiam Cię.
Moi drodzy, wkracza parafia Kiełczygłów i parafia Kozew. Jest nas coraz więcej. W Bazylice Archikatedralnej również zgromadziło się bardzo wiele osób. Ksiądz arcybiskup już tam dojechał, już za chwilę będzie z nami. Razem ze wszystkimi włączymy się śpiew.
Proszę powiedzieć swoje.
Ręce w górę i klaszczemy dla Pana Jezusa.
Tobie Jezu. Pokój mam w Tobie, pokój mam w Tobie, Tobie Jezu.
Kochani, witamy księdza arcybiskupa, jest już z nami na placu. Serdecznie go pozdrawiamy.
Pokój mam w Tobie, pokój mam w Tobie, Tobie Jezu. W obecności Twej potrzebuję Cię, szukam twarzy Twej, ja uwielbiam Cię. W obecności Twej pragnę ukryć się, szukam twarzy Twej, Ciebie tylko chcę. Tobie radość mam w Tobie, radość mam w Tobie, Tobie Jezu. Tobie radość mam w Tobie, radość mam w Tobie, Tobie Jezu.
Tobie radość mam w Tobie, radość mam w Tobie, w Tobie Jezu. Tobie radość mam w Tobie, radość mam w Tobie, w Tobie Jezu.
Na YouTubie to będzie.
Obecności Twej potrzebuję się, szukam twarzy Twej, ja uwielbiam Cię. Obecności Twej pragnę ukryć się, szukam twarzy Twej, Ciebie tylko chcę. Wszystko mam w Tobie, wszystko mam w Tobie, w Tobie Jezu. W Tobie wszystko mam w Tobie, wszystko mam w Tobie, w Tobie Jezu. W Tobie wszystko mam w Tobie, wszystko mam w Tobie, w Tobie Jezu. W Tobie wszystko mam w Tobie, wszystko mam w Tobie, w Tobie Jezu.
Kochani, jest już z nami parafia Kiełczygłów, jest Chorzew, są Gidle, parafia Matki Boskiej Bolesnej. Są uczniowie z Mierzyc, z parafii Świętej Katarzyny. Pozdrawiamy Wyższe Seminarium Duchowne, księży przełożonych z pięknymi palmami. Ksiądz arcybiskup również przyjdzie do nas za chwilę. Kochani, mam nadzieję, że każdy z nas będzie dzisiaj potrafił, tak jak Zacheusz, wspiąć się na takie wysokie drzewo, żeby dostrzec Pana Jezusa na własne oczy. Żeby nie słuchać o nim błędnych informacji, żebyśmy nie dali się zwariować, zmanipulować wszystkim, którzy chcą nam zakrzywić obraz Kościoła, bo wy jesteście Kościołem, my jesteśmy żywym Kościołem, młodym Kościołem, Kościołem radosnym, który kocha Pana Jezusa, który dzisiaj chce pozwolić i otworzyć Mu drzwi swoich serc.
Widzę, że ty tu masz jakieś papiery, to na YouTubie będzie.
Chcemy, żeby Pan Jezus wkroczył dzisiaj nie tylko do Jeruzalem, ale do naszych świątyń, aby tam zrobił porządek, tam za 5 dni ukrzyżował nasz grzech i w nas już za tydzień zmartwychwstał. Moi kochani, łączymy się ze wspólnym śpiewem. Jeszcze tylko dopowiem, że za chwilę rozstrzygniemy konkurs palm. Nagrody sponsoruje pan Jakubczak, jego hurtownia dewocjonaliów.
Na YouTubie to będzie.
Kochani, czekamy jeszcze tylko na pozostałych pielgrzymów i w tym czasie jednoczymy się we wspólnym śpiewie w oczekiwaniu na uroczystą procesję. Oj, dostałem jeszcze informację, że jest z nami także oczekiwana parafia Soborzyce. Brawo dla dziewczyn, machają do nas palmami. Pięknie.
Na YouTubie to będzie, tutaj sobie znaj koleżankom, kolegom powiedz.
Jednoczymy się wszyscy we wspólnym śpiewie ku chwale Jezusa Chrystusa.
Przeczytaj.
Dawałem wam karteczkę, to jest na YouTubie to będzie. Proszę tam, dzieci na pewno wiedzą, jak to się.
Dziękuję bardzo. Niż gdzie indziej, Panie mój, tysiąc dni. Lepiej w domu Twoim być, niż gdzie indziej spędzać czas.
Dawałem wam namiar na YouTube. Dziadek Tadek ja jestem. Jak wrzucisz 300 filmów wychodzi.
Właśnie wkracza parafia Miłosierdzia Bożego z Częstochowy, księży Pallotynów. Gromadzimy się wszyscy ku chwale Jezusa Chrystusa.
Będzie to na YouTubie. Dziadek Tadek ja jestem. Będzie to na YouTubie. Jest tam 300 filmów już.
Dziękuję. Niż gdzie indziej spędzasz czas. W Tobie radość, pokój i zbawienie jest. Jesteś mą nadzieją, jesteś mym schronieniem, moją twierdzą, nie boję się.
Na YouTubie to będzie. Proszę powiedzieć tam, dzieciarnia.
Jesteś mą nadzieją, jesteś mym schronieniem, moją twierdzą, nie boję się.
Mam już 7%. Jak dojdzie jeszcze żołądkowi, jak to wtedy się to
Kochani, cieszymy się, że w tym roku nie musimy kroczyć w procesji cali mokrzy od deszczu. To też jest łaska od Pana Boga, wymodlona, wyproszona. Wiemy, że nasi alumni również jednoczyli się w modlitwie o piękny przebieg dzisiejszych uroczystości. Pozdrawiają nas z tyłu, machają do nas palmami. My również podnieśmy nasze dłonie już za chwilę w czasie refrenu. Uwielbiajmy Pana radosnym śpiewem i tańcem.
W Tobie radość, pokój i zbawienie.